Dzień dobry, witam serdecznie. Pole podstawy prawidłowego ostrosłupa czworokątnego jest równe sto dziewięćdziesiąt sześć. Pole podstawy. Dobra. sto dziewięćdziesiąt sześć. Jak spierwiastkujemy, bo w podstawie będzie e, jednostki pomijam. Kwadrat. Pierwiastek sto dziewięćdziesiąt czternaście, czyli znaczy, że tu będzie czternaście i, i ten cały, no wszystkie, bo krawędzie w podstawie będą miały po czternaście. Dobra, lecimy dalej. I teraz co wiemy? Że a jego pole powierzchni bocznej jest równe siedemset. I teraz jest pole boczne, czyli na pole boczne składa się cztery ściany, każda ma jedna druga razy czternaście, bo tyle jest w właśnie tutaj w tej krawędzi, i razy wysokość, razy h, to jest właśnie tutaj to h. A tu jest h duże, tu, tu jest h duże. I to jest równe siedemset. cztery razy jedna druga jest dwa, razy czternaście jest dwadzieścia osiem. Czyli dwadzieścia osiem h jest równe siedemset. To teraz, kochani, wyjdzie nam z tego, że h jest równe dwadzieścia pięć. Jak podzielimy po prostu, e, siedemset na dwadzieścia osiem. I teraz, skoro wiemy, że h jest równe dwadzieścia pięć, to bierzemy sobie ten trójkąt w środku, który narysowałem. I teraz tu jest połowa podstawy, ma siedem. Tu jest h, który ma dwadzieścia pięć, a tu jest h całego ostrosłupa, czyli h całego ostrosłupa do kwadratu to jest dwadzieścia pięć do kwadratu minus siedem do kwadratu. Możecie też sobie to rozpisać, że h kwadrat plus siedem kwadrat się dwadzieścia pięć, ale już w pamięci to przeniosłem. Czyli mamy sześćset dwadzieścia pięć odjąć czterdzieści dziewięć, to jest, kochani, pięćset siedemdziesiąt sześć. I pierwiastek z tego to wychodzi nam h równe dwadzieścia cztery. Jeżeli h jest równe dwadzieścia cztery, mamy liczyć objętość, to będzie objętość jedna trzecia razy pole podstawy, w tym przypadku jest sto dziewięćdziesiąt, a nie, nie sto dziewięćdziesiąt, tylko pole, e, napisałem boczne, a tu było pole podstawy, przepraszam, mój błąd. sto dziewięćdziesiąt sześć razy wysokość, czyli dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery z jedną trzecią się skraca, to zostaje osiem. osiem razy dwieście to by było tysiąc sześćset. Brakuje do dwustu czterech ze stu dziewięćdziesięciu sześciu, to osiem razy cztery jest, czyli byśmy mieli tak tysiąc sześćset i od tysiąca sześciuset trzeba odjąć, bo ja wziąłem sobie tutaj dwieście razy trzy też osiem. cztery razy osiem jest trzydzieści dwa. Odejmujemy trzydzieści dwa i mamy tysiąc pięćset sześćdziesiąt osiem, to do jednostki centymetry sześcienne, bo to jest objętość. Dziękuję za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków.